W tym zadaniu musimy ustalić, dla jakiego parametru a następująca równość jest prawdziwa. Żeby to zrobić, to chyba trzeba będzie niestety podnieść do kwadratu ten nawias, najlepiej wzorem skróconego mnożenia, potem uprościć całą sytuację i zobaczymy, co się wydarzy. No to podnosimy pierwszy wyraz do kwadratu, dwa do kwadratu to będzie cztery, pierwiastek z dwóch do kwadratu to będzie dwa, czyli tu będziemy mieli cztery razy dwa. Potem mamy minus podwojony iloczyn, dwa razy to wyrażenie, dwa pierwiastki z dwóch i jeszcze razy a, i jeszcze będzie plus ten wyraz do kwadratu, czyli plus a kwadrat, to się równa, prawą stronę przypisujemy bez zmian, siedemnaście minus dwanaście pierwiastków z dwóch. No i cóż, teraz możemy wszystko od razu przenieść na jedną stronę. Powstanie nam tutaj równanie kwadratowe. Może w ogóle to wyrażenie a kwadrat napiszę na początku. Teraz napiszmy sobie wyrażenie z a. To będzie minus cztery pierwiastki z dwóch razy a. No i jeszcze mamy plus osiem. Z siedemnastka z prawej strony to będzie minus siedemnaście i minus dwanaście pierwiastków z dwóch na lewą stronę to będzie plus dwanaście pierwiastków z dwóch, to się równa zero. No i mamy równanie kwadratowe do rozwiązania. Napiszmy, że mamy a kwadrat minus cztery pierwiastki z dwóch razy a plus osiem minus siedemnaście to będzie minus dziewięć i jeszcze plus dwanaście pierwiastków z dwóch to ma być równe zero. No i teraz, gdybyśmy chcieli rozwiązać tak porządnie to równanie kwadratowe, no to oczywiście trzeba byłoby policzyć deltę, potem a jeden i a dwa i mielibyśmy dwa rozwiązania do tego zadania, o ile delta by wyszła dodatnia. No ale tutaj możemy iść na skróty, ponieważ mamy podane propozycje odpowiedzi A, B, C, D. No i zastanówmy się, ile tu w szczególności trzeba byłoby podstawić pod A, aby to wyrażenie z tym wyrażeniem, bo tylko tu występują pierwiastki z dwóch, zredukowało się, dało zero. No oczywiście a musiałoby być równe trzy. cztery pierwiastki z dwóch razy trzy to będzie tutaj minus dwanaście pierwiastków z dwóch, a tu mamy plus dwanaście pierwiastków z dwóch. I tak samo jak trójkę podstawimy tu pod a, to będziemy mieli trzy kwadrat, czyli dziewięć, minus dziewięć też da zero. Czyli możemy sobie jeszcze zrobić takie sprawdzenie dla pewności, czyli podstawiamy tutaj odpowiedź a, trzy do kwadratu minus cztery pierwiastki z dwóch razy trzy minus dziewięć plus dwanaście pierwiastków z dwóch równa się zero. No i tu mamy dziewięć minus dwanaście pierwiastków z dwóch minus dziewięć plus dwanaście pierwiastków z dwóch równa się zero. No i ta dziewiątka z tą minus dziewiątką redukują się i minus dwanaście pierwiastków z dwóch z plus dwanaście pierwiastków z dwóch także się redukuje. No i otrzymujemy równanie prawdziwe zero równa się zero. Czyli odpowiedź A to odpowiedź poprawna w tym zadaniu.